Cześć! My UFO, my przybysze z inna planeta. My sojusz! Hej, hey. nie, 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 nie! Nie, nie, aresztujecie. Stawiamy kompania. Zwróćcie uwagę, że jego jest do dupy. I to ten. O o, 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 nie! R ...hu... ...mili ludzie. Uh. właśnie. Co? Oni mają fajniejszą zbroję od niego. Ładniejszą graficznie. Pierdol się. Uh. Właśnie. Jak ląże. Może będziemy Stończymy współpracować. Chciała. O nieatton, idziesz do Pierdla i to na bardzo długi czas. O, cześć. Ty, a co ty robisz przy naszym statku? Hej! Ej, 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 ty, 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 ty! od mojego statku! To jest mój. Nie oddam. Dobra, grunt, żeby go nie zapieprzyła, nie? I w końcu w mieście! Będziemy w mieście zajebisty! Dobra. No dobrze, chuju, zrozumiałem. Chuj ci w dupę. Dobra. I sobie odmaszerować robią. Yeah, well Chociaż krzesło, by mi dali, kurde, tyle czasu stać na nogach. Ludzie. o medytujemy. Ooo, wy satan. Ktoś idzie. To zajebiście, nie koleś? Właśnie nie jestem Jedi Nie jestem Jedi Tak ten Exchange czyli Kantor, to jest taka jedna. No, to znaczy no ogólnie Czerka to jest największa korporacja Korporacja Całej galaktyce, jakby z wojen, a Kantor to jest taka przestępcza organizacja zajmująca się przemytem, wynajmująca dająca nagrody za część głowy itp., itd., prawda? Taka wielka przestępcza organizacja, wyciągająca y, y, chwila, z całej galaktyki podatki i tym podobne, nie? Właśnie, jesteśmy na w, w, ten, yy, w ich stacji i nie oczekuj, że uciekniesz. Co to, co to? Co, co? O, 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 nieładnie. Teraz security. F, F co, to nie wiem, co to jest. Właśnie, ja nie chcę z walczyć. Jestem pacyficzą, hippis i w ogóle. Właśnie odpierdol się. No Wyśmiesz się, so so an no Zakład o ile idziesz, że cię nie zabije. No to jedziemy. Baturem się nazywasz, tak? A co by tu na ciebie zastosować? To może to. Du, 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 Będzie elektryzująca. Ty, Adton. Co dla ciebie on jest przecież? No, ja myślę, że nie. Mam jakąś broń. no ja nie, zapieprzyli nam wszystko, dobra. To ty je tym. A ty Lassencio, moja dziewczyna, najspanialsza, też go ty. Dobra, i dostaliśmy pis do dziennika, ale zajebiście i gra, na I czemu mi się zajebisty Plan walki wyzorował.

we more... and... and... he shouldn't even be on the station this man is we have arranged for an apartment in residential module 082. Got... <laughs> 82. The our of the is complete'll uh -huh. be under TSF protection I'll personally clear any visitors to your quarters and we'll investigate this <laughs> and... to <laughs> the best of our ability I <laughs> To jest świetnie inna inwigilacja. Mm -hmm. Oj, teraz wszyscy znikli. Teleporty się włączyli, nie? Dobra. Oh, nie, ta lokacja mi się zawsze kojarzyła z Cytadlą z Mass Effect. W końcu to samo studio praktycznie robiło gra. W ogóle. W każdym razie, mhm. Dobra. nieważne czy mi się co kojarzy. Właśnie, hmm. czy musimy to być długie? Nie To było ciekawe. Nie jest dobre. Musimy się wydostać. Właśnie. No właśnie, wybuchamy kraj odpocząć Ona sobie remedytuje. Dobrze, odpoczynek oh. jedyne co możemy zrobić. Nie możemy sobie walić gruchy. Ring ring jakiś ring ring jest ring ring odbierzmy ring ringa kto tam dzwoni Accept Call of course. Mhm. Dobra. Aha y, to jest koleś reprezentujący taką dosyć dziwną rasę, która chce utrzymać. Florę i faunę na Telos, a przynajmniej tej części, która tam po tej całej wojnie domowej Jedi się utrzyma. Dobra. No dobrze, pogadajmy. Z gościem. No to jest ten brzydal. Dobra, czego chcesz? Już znam te gadki z jedynki. Mm. Tak, słyszałem, że. Czerka, to się chyba nie powinna czytać. Czerka, ale ja to tak czytam. Bo tak zawsze będzie czytał takie rzeczy. Mhm. Dobra, w czym wam przeszkadza, nie? O, no, wiemy, że w czym wam przeszkadza. Ble, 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 ble. No, wiemy. O, bra I don't understand. Heal me. Perhaps eyes to his own people. Dobra, spier dalej. A się ciekawa rozmowa. Dobra, odpocznijmy sobie. O, teraz się nam łżeczko pokazało, jak miło. I znowu jakieś chudzoni. Zawsze, jak ja odpoczywam, to jakiś dopek musi zadzwonić. No dobra. To tam czego? No obrazak z Ciebie akurat lubię, jesteś sympatycznym robotem. Yes, go ahead. Nie, się jednak go do tyle do średnich. Uh. I understand that you were approached by an Thorian earlier doubtless he tried to obtain your help attempting to purchase it with imposed guilt and veiled threats go on I believe you're a person of influence someone I'd like on my side ah okay, okay. okay. mysticism and bumbling foolishness standing in the way I'm not asking for your help though I'm offering you a job. Work for Zerka and be handsomely rewarded. you would be helping yourself. Sorry, interested. Please visit our offices here in residential zero eight and two. B44 will know what to do when you arrive. Spook, spook, spoko, spoko. Uh uh. Allora. Okay. Good luck with that messy investigation. I uh, hope to see you shortly. We should get back to bed. Whenever they decide to release us, we should get going meet

Sorry, teraz nie patrzę na te napisy, żeby tak mniej więcej przetłęczyć, co tam jest. Po sobie fareleczkę włączyłem, może słyszycie? Nie zimno w dupę. O, jak fajnie. O, tu się przybliża do farelki, bo fajnie ciepło w dupkę. Grzeje! O, oh. oh, jak cudownie! O, oh, niestety, wiedz co, mama nie pali. O! Oh. Ja jeszcze nie umiem. Znaczy, umiałbym, ale nie mam nawet czym zapalić, nie? Kurwa, jak ja nienawidzę zakopanego! O! Oh. Oh. Wydało się, kurde, że mieszkam w zakopanym, najgorsze miasto na świecie. W nie jest ani w... fajnie. W zimie, zimno, w Kosty Koszty zarąbiste, wszystkiego. Ja się przeprowadzę z tego miasta. Aha. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. O, ty ukradłeś mi mojego statka? O, ty. A nie, tu chodzi o Hamburgera, okej, okay, okej. Okay. Okej. Okay. A, chodzi o tego Hamburgera, na którym my byliśmy. Ja myślałam, że mój statek... Kurde, ja jestem. To z, z shipa, Dobra, teraz ciekawostka, czy zobaczymy tam Carthona, nazisa? Okay, poczuj się wolny. Pressing the is complete. Please visit the TSF station in Entertainment Module 081 and the necessary paperwork at the front desk. Your Hawk should be transferred from the impound After filling out the paperwork, it will be transferred with your ship along with your confiscated weapons and arms. Spoko. Logic, right? Logik. Ugh. co ty myślisz, Laska? Ty no, nic nie bo... myślisz... Ty masz żyty. Dobra, stay and explore telos. Dobra. I ja sobie... no nie chyba podwyższe detale bo gówno mi dają te mniejsze teksturki. od jakichś Pelozjanin Zerka jest Zerka, o to się czyta zerka. Fajnie. Może no, tu jest coś... Tu jest coś? C2 aby coś było czasem tu są otwarte skrzyneczki ale chuj widzę że nie są